Siemanko, z tej strony Twice z kanału Podziemne Typy. W ostatnim filmie ładnie siadł czeski kosz od Magistra i over w Turcji, ale niestety Polska Liga oraz tenis stołowy od Mara na minus, a dziś lecimy z typami na weekend. I zaczynamy od propozycji Magistra, w której typuję wygraną Avii Świdnik ze Starem Starachowice w trzeciej lidze po kursie dwa dziesięć, po czym przechodzimy do typu od Sirius Value Bets i powyżej sto pięćdziesięciu siedmiu i pół punktów w portugalskim koszu po kursie jeden osiemdziesiąt dziewięć. A do tego na dziś wygrana drugiej Jagiellonii w meczu z Wartą Sieradz po kursie dwa dziesięć od Gumisia i lecimy z typami na niedzielę, zaczynając od wygranej Lecha Poznań z Cracovią po kursie jeden dziewięćdziesiąt jeden oraz minus jeden azjatycki handicap na Bolonię po dwa zero jeden. Dajcie znać, co myślicie o typach i co sami gracie na weekend. A teraz czas na szybki konkurs o pięć dyszek bonusu na mecz Juventus-Milan. W komentarzu typujemy wynik meczu oraz strzelca bramki do godziny spotkania, czyli osiemnastej. A jeśli nie macie jeszcze konta w L V Bet, to za rejestrację z naszego linku dostępnego w komentarzu otrzymacie dostęp do grupy premium na trzydzieści dni. To tyle na dziś. Pamiętajcie, żeby zostawić suba oraz łapkę w górę, aby seria pojawiała się regularnie. Trzymajcie się i do następnego.